Masywna aktualizacja z toną nowej zawartości do The Sims cztery. Ponad sześćset pięćdziesiąt nowych słoczy, trzydzieści nowych obiektów oraz coś takiego, co wyświetliło mi się od razu na początku, czyli nagrody kosiarza. Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie, z tej strony Kosmo i zachęcam was do zostawienia łapki w górę i napisaniu w komentarzu kosiarz, żeby zwiększyć moje zasięgi na YouTubie, bo ostatnio nie są one zbytnio dobre. Zapewne widzieliście mój wczorajszy film, w którym mówiłem o tym, że The Sims pięć zostało anulowane i cały czas czwórka będzie rozwijana przez jeszcze wiele, wiele lat. Jeżeli nie, to zachęcam do zobaczenia tego filmu, a my w międzyczasie zobaczymy, co twórcy przygotowali do czwórki. Mamy coś takiego jak nagrody kosiarza. dwudziestego czwartego września rozpocznie się upiorne wydarzenie. Zgarnij nagrody i pomóż mrocznemu kosiarzowi odkryć przepis na życie. Okej, nie mogę nic tutaj kliknąć, ale mamy już jakieś nowe rzeczy, które tutaj najprawdopodobniej się pojawią. Mamy jakąś trumnę, mamy rower z głową szkieletem krowokwiata, mamy jakieś, jakieś urządzenie tworzące muzykę, gramofon, o tak to się nazywa. To wyjdźmy z tego. Czy my na ten moment możemy dowiedzieć się czegoś innego? Możemy zobaczyć, o co będzie chodziło z nagrodami kosiarza od dwudziestego czwartego września. Współpracuj z mrocznym kosiarzem, aby odkryć sekrety ambrozji, zdobyć punkty wydarzenia, odblokować mrożące krew w żyłach nagrody. Wychodzi na to, że będzie to coś podobnego do tego eventu, który mieliśmy już wcześniej. Będziemy mogli dostać bardzo ciekawe nowe rzeczy. Na przykład będziemy mogli otrzymać nagrody i jedną z nich będzie nowe wyzwanie parceli Strachy na lachy, które sprawi, że przebywający na parceli Simowie nie będą się bać, tylko ogarnie ich ekscytację. Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało i jak to będzie działać. Tutaj macie cały opis, jak to działa. Wstawiam oczywiście to w opisie, ale ja chcę zobaczyć, co my możemy dostać, bo z tego, co widzę właśnie, tutaj mamy rozpisane dokładnie co i jak. W pierwszym tygodniu mamy dostać nowy mrocznofon, czyli nowy gramofon i słuchać swoich ulubionych utworów tam. Mamy nowe kolczyki nieuchronnej zguby, widzę tutaj na Kasandrze Ćwir są, za bardzo ich nie widzimy, czy ja mogę je powiększyć? Tak, także widzicie, tutaj mamy te kolczyki, to wygląda jak jakaś taka dziwna ważka, nie mam pojęcia. No i ta właśnie nowa cecha parceli, strachy na lachy. Dalej mamy nowe spodnie i jakąś książkę. Będą to tradycyjne gotyckie dżinsy i możemy szlifować umiejętności dzięki zaginionej księdze Zielonej Damy. Ta księga pozwoli zdobyć umiejętności ogrodnictwa, gotowania i wędkarstwa jednocześnie. Okej, czyli to jest takie, wiecie, big thing, bo wychodzi na to, że po prostu jest jakaś taka super książka. W trzecim tygodniu mamy nowe buty i nowy rower, jak widzicie, tradycyjne gotyckie buty z klamrami oraz rower krążownik mrocznego kosiarza. Bardzo jest tutaj dużo związanych rzeczy z mrocznym kosiarzem, ale to pewnie wychodzi, wiecie, jakby jest w związku z tym, że wychodzi o tak dosłownie, które jest o życiu i śmierci. W tygodniu czwartym mamy tatuaż Życie i Śmierć oraz portret Lady Mimozy Charlotte Szczypiór w ogrodzie, okej? Dalej mamy jakąś koszulę i jakiś drink w tygodniu piątym. Tradycyjna gotycka koszula i widmowy szprycer. Napój ten będzie pozwalał nam na jakiś czas zamienić się w ducha. Okej, ciekawie. Na tydzień szósty mamy nowe oczy. Są kinda creepy, nie powiem, że nie. I nową trumnę, ja najbardziej chyba będę na to czekał. I mamy tutaj też F A Q mówiące o tym, jak te nagrody zdobyć, co jeżeli co zrobić, jeżeli nie widzimy tego wydarzenia, czy wydarzenie będzie dostępne dla każdego, jak ono będzie działać. Mniej więcej po prostu musicie wchodzić do gry i odbierać nagrody raz na jakiś czas. Zostawiam wam link do tego, przeczytajcie sobie, bo na pewno to jest bardzo, bardzo ważne. No ale teraz przejdźmy sobie do mięsa, czyli do tego, co się wydarzyło, czyli ponad sześćset pięćdziesiąt nowych wersji kolorystycznych dla urządzeń, barów, dekoracji i nie tylko, i trzydzieści nowych obiektów, więc bardzo, bardzo dużo. Także wbijamy do gry i zobaczymy, co tutaj mamy nowego. I am excited! Bo wiecie, teraz coraz mniej gram z modami, także sobie tutaj pana, że tak powiem, stworzymy na szybkości. Zasadniczo z tego, co wiem i z tego, co widziałem w patch notesach, w kasie nie ma nic nowego, także na ten moment osoby, które po prostu lubią tworzyć simów, zostały troszeczkę ograniczone, natomiast osoby, które lubią tworzyć domy i tworzą je bez modyfikacji, no to już wam powiem, kochani, że będziecie mieli kilka ciekawych rzeczy do znalezienia. Pierwsza rzecz, którą dostaliśmy, jest w sumie, powiem zupełnie szczerze, bardzo, bardzo potrzebna, bo nie wiem, czy pamiętacie, jeżeli chodzi o grę podstawową, to mieliśmy drzwi do łazienki tylko takie właśnie jakby unisex albo takie właśnie z sedesem, natomiast teraz dostaliśmy plain wersję tych drzwi, jak widzicie tutaj, z oczywiście dużą dozą wariantów kolorystycznych, z takim dołem i bez takiego dołu metalowego, więc to jest pierwsza rzecz, którą dostaliśmy i te drzwi, no zobaczcie, no jedne w ogóle z ładniejszych nowych drzwi i w ogóle one, z tego co wiem, są jednymi właśnie z najtańszych drzwi, takich, które można użyć zasadniczo. No te jeszcze są jako takie. Natomiast zobaczcie sobie na przykład ten słoczyk. No kurde, jakby można je wszędzie naprawdę wstawić i tak bez wstydu. Więc to jest spoko, widać, że ewidentnie, ewidentnie Simsy tutaj to rozwijają. I kolejna rzecz to bardzo duży update. Uwaga, uwaga, pierwsza rzecz. Łuków. Mamy nowe łuki, ponieważ wcześniej mieliśmy tylko ten łuk, ten łuk, ten łuk, z tego co pamiętam, te łuki tutaj, natomiast wszystkie i ten łuk. Tego łuku nie było, tego łuku też nie było, tego łuku nie było, tego łuku nie było, ten łuk był, z tego co wiem, tego nie było i ten chyba też był. Mamy również łuki na większe ściany, ten i ten na przykład, i z tego co wiem to również ten, także świetnie. I na bardzo, bardzo wysokie ściany, no i oczywiście przeróżne warianty kolorystyczne, nie jest ich za dużo, mogło być trochę więcej, natomiast tragedii nie ma. I jedna jeszcze z rzeczy, która jest ważna, która doszła i która mnie osobiście zachwyciła, to to, że wcześniej, o, patrzcie, patrzcie na to, mieliśmy, teraz mamy takie drzwi przesuwne, ale wcześniej mieliśmy tylko takie i mnie strasznie denerwowało, że wszystkie okna na przykład wysokie, które mieliśmy, Jezu, jak mnie to irytowało, słuchajcie, nie wiem, takie okno, wszystko było wyższe, a teraz mamy idealnej wielkości. Jezu, złoty ludzie kochani, jestem przeszczęśliwym osobnikiem. Teraz możemy sobie to tak ładnie połączyć i mamy również warianty kolorystyczne pasujące do siebie i będzie to wyglądać w końcu dobrze, bo no do tego nie mogłem nic dopasować, to było po prostu tragiczne, więc mega, że to się pojawiło. Jestem w szoku, no i oczywiście wariantów kolorystycznych jest bardzo dużo, więc myślę, że na spokojnie możemy sobie coś ogarnąć. To są na przykład nowe warianty kolorystyczne tutaj, których jeszcze nie było. I są jeszcze jedne drzwi, które zostały poprawione. I to też są drzwi przesuwne. To są drzwi przesuwne te i na wyższą ścianę?
Z tego co rozumiem, powinny gdzieś być. Tak, słuchajcie, to są te drzwi i one też mają nowe warianciki kolorystyczne. Ładne, kurka wodna, naprawdę. No, także widzicie, mamy również nowe drzwi. I jeżeli chodzi o drzwi, to jest tyle z nowości. Natomiast wiem, że jeszcze mamy nowości, jeżeli chodzi o okna. Na przykład o te okna, o te. Te nie miały tak wielu słoczy, z tego co ja pamiętam, ale mogę się mylić tutaj. Pamiętajcie o tym, że jednak mam wszystkie dodatki, więc pamiętać, czy do czegoś doszły jakieś rzeczy, to nie jest aż takie proste i nie jest aż takie łatwe, niestety. Z takich jeszcze nowości, które mamy, to na pewno kanapa, która jest zablokowana, Hyper Hipster, którą odblokowujemy osiągając piąty poziom kariery guru techniki. Tu już wam w sumie też pokażę kod, który możecie użyć do tego, żeby tą kanapę odblokować. To jest B B Ignore Gameplay Unlock Entitlement, coś takiego. Możecie sobie go kliknąć, wyjść z tej kategorii, wejść i teraz ta kanapa się wam pojawi. Ta kanapa wcześniej, to jest bardzo ładna kanapa, na przykład dużo ładniejsza od tej, bo ta wydaje się taka plastikowa. Uwierzcie mi, że ta kanapa wcześniej miała tylko trzy kolory, a teraz jest tutaj po prostu kolorów co niemiara i są naprawdę dobrze wyglądające kolory i w końcu tą kanapę będzie można postawić, bo tych kolorów nie było. Na przykład w takim szarym kolorze, kurde, do salonu, elegancko, ona jest taka po prostu ta kanapa dosyć realistyczna. I to samo mamy z pasującymi do niej krzesłami, w sensie fotelami. Wcześniej one miały też trzy słocze i w ogóle były do siebie niepodobne. Na przykład ta kanapa miała jakiś tak by słocz, który nie korespondował z tymi fotelami. Pamiętajcie, że te rzeczy są w grze od dziesięciu lat, więc um, super, że w końcu zostało to zrobione. By the way, Simsy cztery niedawno miały swoją dziesiąte, nie, niedawno miały swoje dziesiąte urodziny i nie dostaliśmy nic z tej okazji, więc wydaje mi się, że ta aktualizacja jest takim troszeczkę przeproszeniem za to, że czegoś nie dostaliśmy. Mam nadzieję, bo w sumie no w szoku jestem, w szoku bym był, gdyby jakby to nie zostało w żaden sposób powiedziane, no ale no tak to, słuchajcie, wygląda. Także mamy tutaj bardzo, bardzo dużo nowych słoczy, no tak jak mówię, tutaj były tylko i wyłącznie trzy, a teraz ich w ciul, ciul, ciul więcej i to nie jest wszystko, bo mamy właśnie, tak jak mówiliśmy, tą kanapę. To to jest w ogóle coś, co mi się tak podoba, kurka wodna, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale mamy coś takiego, nie wiem, kto z tego z was używa, mam nadzieję, że ktoś. Mamy coś takiego jak właśnie fabrykę babeczek i ona również ma bardzo dużo nowych kolorów. Z tego co pamiętam, to ona miała albo dwa, albo trzy kolory najwięcej. Teraz jest taki jasny, ładniejszy, taki brązowy, lekko zabrudzony, czarny, wypucowany, szary, znowu szary, biały. Mamy czarny, brązowy, żółty, różowy w ogóle kolor, what the hell, super, i niebieski. Niby to jest taka mała rzecz, a jednak człowieka cieszy jakoś, nie wiem, to nigdy, nikt by się nie spodziewał, że to dostanie nowe swoje kolory, a jednak dostało, także super. Kolejna rzecz, która jest również, że tak powiem, tutaj zrobiona na nowo, To jest, to są właśnie mm, okapy. I na przykład ten okap, ten okap i ten okap miały tylko po kilka, dosłownie kilkanaście, miały tylko po dwa, trzy mm, słocze, natomiast teraz mają one ich dużo więcej, ten na przykład taki biały, Boże, jak to będzie pasowało, po prostu to wszystko nagle, bo okapów w ogóle nie jesteśmy nigdy chyba w dodatku ani nigdzie. Zobaczcie, jak to wszystko będzie do siebie pasować. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Czy wy jesteście tak samo podekscytowani jak ja tym? Wiem, że to jest mała rzecz, ale jestem tym podekscytowany. To też ma różne kolory. No teraz będziemy to mogli, bo słuchajcie, w szczególności ten do jakiejś nowoczesnej kuchni, to dobrze będzie pasować. Na przykład ten biały, taki czysty, a nie taki uwalony jak był kiedyś, o taki jakiś w dziwnych kolorach. To jest, to jest naprawdę dobrze wyglądające. To wygląda sztos, sztos bardzo duży. To samo mamy z tym okapem. No tego akurat nie jestem fanem, więc um, okej, spoko, ale bez szału zupełnie, powiem szczerze. Dalej, jeżeli chodzi o takie rzeczy, to mamy rzeczy pierdółkowe, czyli książki. Książki w pierdółkach tak zwane. Najgorsze jest to, że to się wszystko mi nie zaświeca i nie jest mi tego wam zupełnie szczerze wcale łatwo znaleźć, ale um, to jest jedna z rzeczy, która ma nowe słocze, z tego co ja rozumiem. Tych słoczy też były chyba jeden albo dwa. Spoko, że zostało to zmienione, no akurat tutaj, wiecie, nie wiadomo czego z tego nie zrobimy. Te książki zostały również zmienione, na przykład teraz możemy zrobić je różowe, piękne do różowego pokoju. To jest spoko, no ja wiem, że osoby po prostu, które budują, będą tym zachwycone, bo ja wiem, że wy po prostu potrzebujecie takich rzeczy, no nie? Tak samo um, książki jeszcze jedne zostały zrobione, ale nie mogę ich znaleźć, jeszcze dwie w sumie. Ciężko jest mi to znaleźć. Te zostały również poprawione, z tego co wiem, tak? Również mają różne warianty kolorystyczne, dużo lepsze i będzie można je fajne na przykład jakiegoś pokoju nastolatka zrobić, albo tym w jakimś takim stonowanym salonie. Bardzo super, no to jeszcze mi zostały jedne, których najprawdopodobniej, a nie, jednak znajdę, no to te również mają, słuchajcie, nowe warianty kolorystyczne, tak one wyglądają. Kolejna rzecz, która została zmieniona, już wcześniej mieliśmy aktualizację związaną z zasłonami, natomiast nie wszystkie zasłony zostały zmienione i na przykład dzięki temu teraz ta zasłonka i jeszcze inne, na przykład ta zasłonka, proszę bardzo, plus ta zasłonka, z tego co widzę, i jeszcze ta zasłonka, no to podobna jak, jak ta większa, mają nowe kolory, na przykład taki pastelowo-różowy i to wygląda po prostu świetnie. I tutaj też mamy taki piękny pastelowo-różowy, można w końcu zrobić piękny różowy pokój tutaj, ślicznie to wygląda. Także też mamy, mamy nowe warianty białego, bo też nie mieliśmy tego, a biały by się na przykład przydał. To też były z trzy kolory tylko tych, tych zasłon, więc bardzo, bardzo spoko. Następna rzecz, którą mamy u nas, to jeszcze mamy, słuchajcie, w ogóle cały, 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 to jest w ogóle hit, cały nowy zestaw, taki zaraz wam powiem, który, ten zestaw misyjny Gzyms. Wszystkie rzeczy z tego zestawu mają nowe, tylko na przykład taki różowy kolorek, jak widzicie, proszę bardzo, elegancki, estetyczny. Ten na pewno jest nowy, ten jest nowy i wydaje mi się, że ten jest jeszcze, nie, ten już był, ale Te dwa na pewno są nowe, także to mamy z nowości. Mamy w ogóle, słuchajcie, różowe schody. Tak, mamy różowe schody. E, schody mega, to jest ten zestaw mega właśnie. Nie wiem, czy on jest tak wszędzie nazwany, ale są różowe schody. Zobaczymy, stół mega, to nie sądzę, że to jest to. Bardziej tutaj chodzi o tryb budowania i kupowania. Z takich rzeczy nowych jeszcze, które widzę, to na pewno nowy wariant tego jeszcze różowy wariant tego płotu. Boże, i zaraz to się pokażę. Ten płot to jest mój najładniejszy płot w grze. On miał ile? Z dwa warianty kolorystyczne, może tylko ten brązowy i jeszcze jakiś taki ciemny brązowy. No nie były te ładne warianty. I tutaj nagle mamy tak, zielony, różowy, niebieski, więc tyle nowych możliwości. Ja się zaraz popłaczę. Love it so much. Inny, inny kolory różu, no piękne. I oczywiście piękny biały płot, który mieliśmy, natomiast wiecie, czego nie mieliśmy? Nie mieliśmy bramki skoncentrowanej kolorystycznie z tym. I teraz, uwaga, uwaga, to jest po prostu największy hit życia. Biały swatch pasujący do płotu, różowy e, swatch pasujący do płotu, więc w końcu to jest trochę jaśniejszy od tego, o nie, z tej strony wygląda dobrze. Więc mamy bardzo dużo nowych poprawek, w cholerę nowych poprawek. Kolejna rzecz z tego zestawu Maga to jest to, w stylu misyjnym właśnie. Te wszystkie rzeczy w stylu misyjnym podostawały nowe kolory. Misyjnym. Wszystko, co jest w stylu misyjnym, powinno mieć nowe kolory, tylko że tutaj o, te łuki też niby mają mieć, ale nie widzę różowego. Tylko że o, mi to nie wyszukuje niestety wszystkiego w trybie budowania i kupowania. Ja bym chciał, żeby mi wyszukiwało. Niestety, niestety, niestety. Z tego co wiem, jeszcze jedne drzwi mają nowy wariant kolorystyczny. Także te drzwi mają nowy wariant kolorystyczny, dużo nowych wariantów kolorystycznych i wszystkie jakby z tej kategorii z mega, które są, mają nowe warianty, czyli jak mamy jakieś mega okna, czyli na przykład, poczekajcie, z tego stylu, no kurde, nie mogę znaleźć teraz, o, to okno mega, to ono też ma nowe warianty kolorystyczne. Tak samo te mniejsze okna, takie o, o, o tutaj, jak widzicie, okno mega kolejne też ma nowe warianty kolorystyczne, także można cały po prostu różowy dom sobie zbudować. Tutaj to okno mega również, no jest tego naprawdę, naprawdę, naprawdę sporo, powiem wam zupełnie, zupełnie szczerze. I jeszcze kolejna nowa rzecz, to jest to, że mamy zupełnie nowe pokrycia terenu i już tak sobie patrzę, to jest nowe, na pewno, tego wcześniej nie było. To też jest nowe, tego nie było. Boże, ale super, nigdy nie dostaliśmy chyba nowych e, po prostu e, pokryć terenu, albo bardzo, bardzo dawno temu. Tutaj to jest w ogóle hit. To wszystko, co mamy tutaj, what the hell, to jest nowiutkie, to jest nowiutkie, to jest nowiutkie, taki szary, porośnięty. Wow, to jest świetne, taki, taka podłoga porośnięta lekko trawą. To jest super, nie mieliśmy tego i to było bardzo potrzebne, więc jak widzicie, nie tylko są obiekty i rekolory, ale też zupełnie nowe obiekty, więc super. Jak widzicie, no to, to już było, także mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć z tego co widzę, bo te chyba już były z tego co pamiętam, ale jeżeli widzę, jeżeli chodzi o piasek, to, to, to chyba raczej nic nie ma, także około dziesięciu z tego jak liczyłem nowych pokryć terenu również się znalazło, także kolejna super kwestia. Z tego co wiem, mamy też nowe Pasujące kolumny, jak widzicie, w różowym kolorze. Wszystkie te rzeczy właśnie, które są mega, będą pasować, będą miały takie różowe kolory. Czy mamy pokrycie dachowe w stylu mega? To by było super. Ale gdzieniegdzie mamy różowe pokrycia dachu, także myślę, że na spokojnie. I to nie wszystko, jeżeli chodzi o nowości, bo również pojawiły się nowe bary. Jak wiecie, kiedyś mieliśmy tylko ten bar, kiedyś mieliśmy tylko ten bar, ten bar i tak dalej. I pojawiły się teraz ich mniejsze warianty kolorystyczne, w sensie mniejsze, mniejsze warianty takie na dwa kratki, a nie na kurde cztery, bo gdzie taki bar kurde wstawicie, nie mam pytań. Także mamy więcej barów również i z tego co wiem, one również mają też nowe warianty kolorystyczne, także to jest, to jest super. Um, dalej e, najlepsze, tak, to już mamy i ten bar również jest tutaj nowy, także no wygląda to super, wygląda to świetnie. Jestem podekscytowany, ja po prostu chyba zdobyłam po prostu nową miłość e, do Simsów. Bardzo dawno w Simsy nie grałem, natomiast teraz jakoś, nie wiem, jak widzę te kolory, to aż mi się chce budować, słuchajcie, dosłownie. Dostaliśmy nawet specjalny filmik o Colorful Build Update, więc zobaczymy, wszystko pokryłem. Jak widzicie, mamy nowe itemki, jeżeli chodzi o tutaj właśnie łuki. Mamy nowe drzwi z nowymi kolorami. Mamy nowe kolory dla fotela, mamy nowe kolory dla kanapy, dla produkcji ciasteczek, dla okapów, również dla tych książek. Wszystko chyba wam pokazałem, Boże, jestem niesamowity. I również dla zasłon. I tutaj mamy wszystkie nowe warianty kolorystyczne tych nowych obiektów, które się pojawiły, więc wow, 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 super. Także tak to wygląda, moi kochani, jest tego naprawdę bardzo sporo. Dajcie znać, co wy sądzicie na ten temat. Fajnie, że takie rzeczy zostały dodane, bo o Jezus, jak ja, słuchajcie, włączyłem wszystkie dodatki, dlatego tak wygląda. Nie przejmujcie się. Um, ja jestem zadowolony, że dają takie rzeczy. Myślę, że builderzy na pewno będą zadowoleni. Słuchajcie, co, czego za darmo, to nigdy za wiele, więc ja się cieszę i mam nadzieję, że wy również się cieszycie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie i pamiętajcie o napisaniu mroczny albo kosiarz, nie pamiętam, o czym mówiłem na początku, żeby moje zasięgi wróciły szybciutko do YouTube'a, bo staram się zrobić więcej filmów teraz dla was. Jak wiecie, teraz już trzeci film w tym tygodniu, będzie jeszcze czwarty i pewnie piąty z kidów, także życzę sobie i wam powodzenia w oglądaniu mnie. Także dziękuję wszystkim za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, do zobaczyska, do następnego i love you so much. Bye bye.